Hej, witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym makijażem, takim wstępem już do jesieni, więc miłego oglądania i zapraszam. Tak jak przed chwilą Wam powiedziałam, dzisiaj będzie to makijaż typowo już jesienny. Jak na razie nałożyłam tylko pielęgnację oraz swoją bazę pod makijaż. Już Wam pokazuję. Jest to baza e.l.f. Z reguły jest to baza, z nazwy przynajmniej jest to baza nawilżająca, ale żeby Was to nie zmyliło, ponieważ jest to typowa baza silikonowa, która nie tyle nawilża, ja przynajmniej tego nie odczuwam, co ładnie wygładza i właśnie niweluje widoczność porów. Dlatego odrobinę, uwaga też nie przesadzać z ilością, odrobinę już ją wklepałam właśnie tutaj w strefie, gdzie moje pory są najbardziej rozszerzone. I w dzisiejszym makijażu będę korzystała z palety Inglota. Jest to ta paleta What a Spice, tak, typowo jesienna. Jak możecie zauważyć, ma piękne, takie przybrudzone kolory. Jak tylko weszła do sprzedaży, od razu mi się oczy zaświeciły. Widziałam kilka fajnych filmików i wszędzie ta paleta była pięknie pokazywana, więc też zapragnęłam ją mieć. To, co mnie odrobinę ostudziło mój zapał i nie sięgam po nią niestety tak często, jakbym tego chciała, to jest to, że w filmikach oraz w kamerze ta paleta wygląda naprawdę jaśniej i te kolory są bardziej takie żywe. Na żywo ta paleta jest bardzo, bardzo ciemna. Więc tak naprawdę tutaj macie podgląd przynajmniej dwóch, trzech tonów w filmiku jest jaśniejsza niż na żywo. I to tak troszeczkę mnie ostudziło. Oczywiście po drugie, one mają bardzo fajny pigment, ale właśnie są suche i też to powoduje, że praca z nimi nie jest może tak przyjemna jak z takimi bardziej przyjaznymi, aksamitnymi cieniami. Nie wynika to nic złego, ponieważ z tej palety da się naprawdę sporo wyciągnąć. Nie musicie kupować od razu całych wkładów, można kupić oddzielne kolory, które nam się podobają, to jest też bardzo wielki plus, dlatego uważam, że system, jaki oferuje nam Inglot, jest naprawdę bomba, więc bez dwóch zdań. Przybliżyłam Was odrobinę do siebie i jako pierwszy będę nakładać podkład. Dzisiaj będzie to odrobina podkładu It Cosmetics. Jest to naprawdę rewelacyjny podkład, nie tylko latem, ponieważ ma bardzo wysoki filtr przeciwsłoneczny. Nie jest to jedyne rozwiązanie na lato, ale również w pozostałe sezony się sprawdza. Dodatkowo jest Bardzo fajnie kryje, a zresztą cały filmik oczywiście znajdziecie na moim kanale. Zapraszam. I tak jak muszę Wam powiedzieć od razu, że tutaj jego zaletą jest to, żeby nakładać go bardzo, bardzo mało, w malutkich ilościach. Wtedy będzie bardzo ładnie wyglądał i wtapiał się w skórę. Ja oczywiście wklepię go zwilżoną gąbeczką, więc do dzieła. Teraz na okolice pod oczami nałożę korektor i ja tutaj sięgam po Fit Me korektor, bardzo lubiany przeze mnie, lekki i dość dobrze kryjący. Ja mam go tutaj w odcieniu 10, nie jest on najjaśniejszy, dlatego fajnie scali się z moim makijażem, nie będę miała właśnie białych pant pod oczami, więc odrobina i wklepujemy. Dzisiaj nie będę konturować mojej twarzy na mokro, dlatego całość przypudruję taką woalką pudru i będzie to puder marki e.l.f. To jest ten właśnie, o, tutaj mamy Beauty Shield. Bardzo go lubię, jest naprawdę rewelacyjny, fajnie zmielony. Okolice pod oczami przypudruję małym pędzelkiem, natomiast całą twarz moim ulubionym, czyli pędzlem typu flat top. Przyszedł czas na brwi i je zrobię poza kamerą, ponieważ tutaj muszę się troszeczkę skupić i nie mogę, muszę go wykonać oczywiście przy lustrze, więc tutaj Was zostawię na chwilę, a w tym celu użyję po prostu kredki i będzie to kredka Micro Brow Pencil marki NYX Cosmetics i ja mam ją w odcieniu, już Wam mówię, Ash Brown. Bardzo fajny kosmetyk, bardzo fajny produkt. Z jednej strony mamy kredkę, a z drugiej takie czesadełko, spiralkę, więc super. Wracam do Was już z brwiami. Odrobinę też korektora nałożyłam pod łuk brwiowy, aby je optycznie po prostu tutaj wyczyścić i zrobić taką delikatnie rozjaśnione miejsce, ponieważ jak wiadomo, ja mam opadające powieki. Każdy milimetr skóry w tym obszarze jest dla mnie na wagę złota. Dobrze, teraz przechodzę do konturowania twarzy I w tym celu użyję bronzera marki Chanel. To jest po prostu puder o ciemnym kolorze. Ja mam go tutaj w odcieniu 40, czyli taki bardzo fajny. Oczywiście w stronę ciepłą puder i nim po prostu nie tyle wykonturuję, co dokładnie ocieplę moją twarz. Aby dodać takiego dziewczęcego blasku i młodzieńczego wyglądu, dodam odrobinę pudru Papa Don't Peach marki Too Faced. Ten makijaż będzie zdecydowanie w ciepłych tonach, dlatego też dodam ciepły rozświetlacz, bardziej taki właśnie w odcieniu złota. I będzie tutaj Lovely Gold Highlighter i on jest naprawdę fajnym kosmetykiem. Jest naprawdę bardzo wydajny, pięknie się mieni i wygląda o wiele drożej niż kosztuje. Na usta nałożę kredkę marki Maybelline i będzie to Color Show w odcieniu 630. Będzie to ta kredeczka. Jak widzicie, ma fajny kolor nude, ale jest po ciepłej stronie i tutaj w tym przypadku nie potrzebuję już konturówki, po prostu obrysuję nią usta i wypełnię. Teraz Was znacznie przybliżę i zajmiemy się makijażem oka. Moim zamiarem w dzisiejszym makijażu jest właśnie skupienie się na takich pierwszych objawach jesieni, czyli przede wszystkim na żółci, takim kolorze musztardowym, brązie, bez czerwieni jeszcze i bez fioletów. Tylko na razie takie właśnie spokojne odcienie. Na powieki ruchome oczywiście użyję bazy i będzie to sprawdzona baza marki Sephora. Świetnie się u mnie sprawdza, fajnie trzyma.
Tutaj pod łuki brwiowe oraz w załamanie powieki, aby mi się lepiej blendowały cienie, nałożę odrobinę cienia marki NYX i będzie to Lap Dance. I teraz przejdę do palety właśnie tej What a Spice od Inglota i mamy tutaj duży wybór kolorów właśnie takich jesiennych, znaczy ogólnie ona cała jest jesienna, ale tutaj podobają mi się właśnie ten jasno musztardowy, tutaj ten bardziej musztardowy, tutaj mamy dość sporo brązów, więc myślę, że użyjemy właśnie tych odcieni i jako pierwszy najjaśniejszy. Nałożyłam go na pędzel i chcę Wam pokazać, jak wygląda w... To jest ten. Widzicie? On wcale nie jest jasny, więc tutaj wygląda bardziej tak, jak wygląda w rzeczywistości. Teraz odrobinę dokładam jeszcze tego musztardowego, jasnego cienia od tego z palety z Inglota na środek powieki, aby troszeczkę go wzmocnić. Te cienie bardzo fajnie się przyklejają, nie tworzą plam, jak możecie zauważyć, więc naprawdę fajnie się z nimi pracuje. Teraz chciałabym wzmocnić, zaakcentować ciemniejszym cieniem właśnie zewnętrzny kącik oka, aby dodać mu takiego troszeczkę wieczorowego, bądź też można nazwać jesiennego bardziej looku. I tutaj mamy sporo kolorów, tak jak już mówiłam, do wyboru. Wydaje mi się, że pójdę w tą tutaj cieplejszą stronę i wybiorę tutaj o ten, tym samym pędzelkiem i wklepuję w sam zewnętrzny kącik. Dzięki temu nasz makijaż nie będzie taki płaski, tylko właśnie wielowymiarowy. Aby jeszcze właśnie zaakcentować bardziej zewnętrzny kącik, już tylko przy samej linii rzęs, nie będę robić kreski, więc przy samej linii rzęs nałożę bardzo ciemny czekoladowy brąz i tutaj będzie to najciemniejszy z palety i będzie to tutaj ten ciemny brązik. Ja go już nałożę takim ołówkowym, małym pędzelkiem.
Teraz przejdziemy do dolnej powieki i na całej jej długości nałożę musztardowy cień. To jest właśnie ten, to jest zawsze najtrudniejsze, jak Wam pokazać. I teraz oczywiście połączę górę z dołem, czyli tutaj w samym dolnym zewnętrznym kąciku nałożę najciemniejszy cień. Postaram się wypisać wszystkie używane kosmetyki na dole, więc dzisiaj nie podaję numerów. Teraz całą dolną powiekę rozblenduję delikatnie cieniem właśnie tym żółtym od Kiko. Ja odrobinę dodam jeszcze tutaj błysku i również będzie to cień od Kiko Milano. Mamy tutaj takie duo. Teraz czas na kredkę, oczywiście na linii wodnej. Jest tutaj taka zasada, że przy makijażu wykonanym właśnie z fioletami oraz takimi żółciami cera musi być przynajmniej wokół oczu naprawdę nieskazitelna, dlatego żebyśmy nie wyglądali jak chorzy. Tutaj możemy zrobić również makijaż w dwóch wersjach, że tak powiem, czyli albo nałożymy kredkę czekoladową, taką brązową, która nam dopełni makijaż, będzie to ciemny makijaż, lub kredkę oczywiście beżową na linię wodną. Nigdy nie zostawiajcie linii wodnej bez jakiegokolwiek właśnie uzupełnienia. Dzisiaj mamy dzień, więc ja postawię na jasną kredkę. Będzie to beżowa kredka od Wonder Pencil marki NYX. Bardzo ją lubię, chociaż nie jest to najlepsza kredka, jaką mam. Ostatnim teraz etapem są rzęsy i ja postawiłam dzisiaj na dzienny look, mimo takiego ciemniejszego oka, więc podkręcę swoje rzęsy zalotką, wytuszuję je tuszem. Gdybym nałożyła ciemną kredkę na linię wodną, zapewne również użyłabym sztucznych rzęs, ale ostatnio moje rzęsy naprawdę mi się podobają, dlatego chcę nosić właśnie je. Więc zrobię to poza kamerą i do Was wrócę. I tak przychodzę do Was ze skończonym makijażem. Ja postawiłam dzisiaj na właśnie taki bardziej dzienny look. To nałożyłam na linię wodną właśnie kredkę beżową, nie ciemną. Dodatkowo wytuszowałam, podkręciłam zalotką i wytuszowałam swoje rzęsy bez przyklejania sztucznych. Taki efekt na rzęsach daje maskara właśnie marki To jest L'Oreal Unlimited. Ona jest bardzo fajna, taka czarna, bardzo dobrze je podkreśla. Na dzień dzisiejszy zdecydowanie mi to wystarczy. Dodatkowo spryskałam jeszcze twarz mgiełką Iconic London, która dodała dodatkowego glow. Cóż mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że jesień będzie zachęcająca, właśnie będzie ciepła i taka nasza złota jesień. Dlatego tego nam wszystkim życzę. A dzisiaj się już z Wami żegnam. Przedstawiłam dzisiaj cały makijaż, czyli również z makijażem twarzy. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę udanego dnia lub wieczoru i do usłyszenia. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki i pa pa!